Witam wszystkich. Mam nadzieję, że materiał, który nagraliśmy z Janem Pińskim i z Tomaszem Schweigertem, że ten materiał, mam nadzieję, że przemówi. Przynajmniej do części Polaków. Natomiast chciałbym podzielić się z wami dzisiaj no, takim postkomentarzem trochę, <clears throat> bo wiem coś więcej i chciałbym się tym też podzielić. Jarosław Kaczyński wiedział o tym od 4 dni, że będę chciał ujawnić prawdę na temat zagrożenia, jakie on, Jarosław Kaczyński, razem z Ziobro budowali wobec Andrzeja Leppera. Myślę, że psychicznie tego nie wytrzymał. Mówię o Jarosławie Kaczyńskim. Ja trochę miałem taką nadzieję, że on się trochę załamie pod wpływem strachu o własną skórę. No i nie zawiodłem się. On stracił kontrolę nad tym, co mówi i powiedział prawdę. On traktował w koalicji Andrzeja Leppera jako swojego człowieka. Jarosław Kaczyński traktował odejście z koalicji, czy te wydarzenia późniejsze, które nastąpiły, jako niewybaczalną zdradę Andrzeja Leppera. Nie wytrzymał. Jego psychika nie wytrzymała. Przedwczoraj w Mielcu byliście świadkami, jak Jarosław Kaczyński przyznał się, sam się przyznał do zlecenia zabójstwa Andrzeja Leppera. Nie dajcie sobie wmówić, że tu o jakiegoś posła Koguta chodzi, który o coś tam był oskarżony, ale umarł na COVID, czyli nie w wyniku kary, jaką mu zafundował Jarosław, tylko w wyniku choroby. Wiem coś więcej, ponieważ wiem, kto to wymyślił. Były narady w agencjach PR-owych, czym natychmiast przykryć słowa Jarosława, czym zatuszować, żeby, broń Boże, za dużo z tego nie wynikło. I wymyślono posła Koguta. Jestem przekonany, że nawet sam Jarosław nie wie o tym, że próbuje się przykryć te jego słowa posłem Kogutem, bo nie posła Koguta miał na myśli, jestem Pewien, po wielu analizach jego osobowości, ja tym się zajmuję ponad 30 lat, jestem pewien, że jego psychika nie wytrzymała. Byliśmy wszyscy świadkami, jak przedwczoraj w Mielcu podczas spotkania publicznego Jarosław Kaczyński przyznał się do zlecenia zabójstwa Andrzeja Leppera, ponieważ o niczym innym, o nikim innym nie myślał przez te 4 dni tak dużo, jak o tym, co powiem, i o Andrzeju Lepperze. I bał się tego panicznie, podobnie jak Ziobro. Także myślę, że tutaj żadna agencja PR-owa nie pomoże. Po prostu nie pomoże. Są takie rzeczy. Są takie rzeczy na świecie, nie tylko takie, o których się nie śniło filozofom, ale są takie, gdzie żadna agencja, żaden PR już nie pomoże. Myślę, że to, co należałoby zrobić, to tylko jedno i to by było dopełnieniem testamentu Andrzeja Leppera. Myślę, że warto, żeby zwykli obywatele po prostu składali doniesienie o prawdopodobieństwie popełnienia zbrodni, do której nieopatrznie przyznał się przedwczoraj publicznie Jarosław Kaczyński. Nie róbcie tego dla mnie, zróbcie to dla Andrzeja Leppera, bo biorąc pod uwagę moje 30-letnie doświadczenie nad analizą osobowości, jestem pewien, jestem przekonany, że to Andrzeja Leppera i to, jak został ukarany, Kaczyński miał na myśli. Dlatego, że na swojej gębie zobaczcie, jak miał udawaną troskę i pomieszaną z poczuciem satysfakcji. Nie miałby takiego poczucia w stosunku do jakiegoś posła Koguta. Kogut został wyciągnięty z kapelusza, niczym królik. Nie wierzcie w to. Jarosław Kaczyński po prostu się przyznał. Sam się przyznał. A teraz powinien ponieść konsekwencje. Bardzo surowe, zgodne z prawem konsekwencje. Mam nadzieję, że tak będzie. To by wypełniło testament Andrzeja Leppera.